Zbiór tekstów błogosławionego Honorata Koźmińskiego, zatytułowany Czego dziś potrzeba Polsce i Europie? Patriotyzm i cywilizacja chrześcijańska. To jest taki wybór niepublikowanych dotąd tekstów dotyczących patriotyzmu i cywilizacji autorstwa tego błogosławionego. Wydało to wydawnictwo Fronda. To nie są wszystkie teksty na ten temat, które napisał błogosławiony. Jest ich oczywiście więcej. Jest to pewien wybór. W samej książce powiedziałabym, to chyba uczciwie potencjalnych nabywców muszę ostrzec, że tekstów ojca Honorata jest z dwustu osiemdziesięciu stron tylko sto osiemdziesiąt, ponieważ wydawca zdecydował, że umieści bardzo duże wprowadzenie, stustronicowe. No to jest naprawdę w książce, która ma niecałe trzysta stron, stustronicowe wprowadzenie to jest naprawdę duże. Przy czym ono się nie tyczy ani samego Honorata Koźmińskiego, ani jego myśli, tylko wyłącznie tego, czym jest patriotyzm w kulturze europejskiej. Trochę jestem zaskoczona, muszę przyznać, że aż tak obszerny jest ten wstęp. Książkę nabyłam, ponieważ błogosławiony Honorat należy do moich ulubionych autorów. Jest naprawdę niesamowity, jest bardzo niedoceniany, chociaż jest niezwykle ciekawym świętym. Jego myśl, przepraszam, błogosławionym, mam nadzieję, że niebawem <clears throat> będzie także kanonizowany. <clears throat> Zaciekawił mnie temat, bo do tej pory właściwie czytałam tylko jego teksty dotyczące życia duchowego i z, z tymi się oczywiście wcześniej nie miałam okazji zetknąć. Ja może przeczytam parę fragmentów, żeby pokazać, jak, jak fajny potrafi być ojciec Honorat. Na przykład na stronie sto dwunastej jest taki rozdziałik zatytułowany Powołanie naszego narodu. No my zwykle o powołaniu myślimy w kategoriach takich jednostkowych, prawda, jako czyjegoś powołania na przykład do kapłaństwa czy do małżeństwa, a tu jest o narodzie. Zacytuję. Naród nasz, bardzo ważny i bardzo zaszczytny, otrzymał powołanie. Stać się przedmurzem chrześcijaństwa i być obrońcą wiary i Kościoła. Cały świat mu to przyznaje, by naprzód, gdy Turcy i Tatarzy zawojowali niemal całą Azję i Afrykę i niektóre kraje europejskie i robili ciągłe wycieczki na resztę krajów chrześcijańskich, wszystkie te napady wytrzymywali zawsze Polacy.
Oczywiście to nie jest tak, że tu są wyłącznie peany ku czci naszego narodu, bo są, jest też dalej ocena krytyczna i na przykład znajdziemy takie słowa. Póki ojcowie nasi trwali w żywej wierze i spełniali wiernie swe zadania bronienia wiary i Kościoła katolickiego, póty im Bóg błogosławił, a nie zbywało im na niczym. Jeszcze inne ludy Europy zbożem swoim żywili, ale powoli gorliwość ich słabła. I to jest, no oczywiście trzeba pamiętać, że to jest pisane w takiej dość przygnębiającej, smutnej sytuacji, bo przecież to są teksty pisane w okresie zaborów, kiedy Polska utraciła niepodległość. Ale wiele z tych refleksji dotyczących na przykład tego, że my no, jako Polacy często jesteśmy niewierni i nie realizujemy tego naszego powołania, nie pielęgnujemy tej naszej wiary, wiele z tych uwag pozostaje aktualnych. Ja sobie pozwolę zacytować jeszcze jeden, jeszcze jeden fragment, który no, wygląda, jakby był pisany praktycznie dzisiaj. Nie ma ratunku, jak tylko w powrocie do dawnego narodowego powołania, bronienia wiary i Kościoła. Spyta ktoś, jaka dziś jest sposobność do tego. Mamy ich więcej niż mieli ojcowie nasi. Nie potrzebujemy ich szukać daleko. Mamy nieprzyjaciół wiary w domach naszych, w otoczeniu naszym i tysięczne sposoby do spełnienia tego zadania. Tylko potrzeba nam i innym żywej wiary i męstwa. Jak popatrzymy na aktualną sytuację, na te rozmaite konflikty, na to, jak się próbuje w Polsce na przykład promować ideologię gender, to jest, to jest dokładnie odpowiedź. Trwać w wierze. Zaznaczyłam sobie jeszcze jeden fragment. To jest na stronie sto dziewięćdziesiąt jeden. Jest taki, jest taki punkt: dobrobyt nie jest oznaką cywilizacji. I na następnej: cywilizacja nie polega na bogactwie kraju. I tutaj oczywiście to, to nie jest tak, że Honorat twierdzi, że po prostu ubóstwo jest, jest jedynie dobre. Natomiast zwraca uwagę, żeby nie absolutyzować, tak? Odpowiednie mieszkanie, ubranie i pokarm pomagają do utrzymania zdrowia, siły i piękności ciała, które cywilizacja zachowywać zaleca. I dalej. Wprawdzie Pan Jezus powiedział, że ubogich zawsze mieć będziemy, ale co innego ubóstwo, a co innego nędza. Co innego wyjątek, a co innego masy ludzi w nędzy żyjące. Lecz z drugiej strony trzeba pamiętać, że to jest jeden z warunków cywilizacji chrześcijańskiej, aby zawsze przedkładać rzeczy duchowe nad materialne i że nie ma nic bardziej jej przeciwnego, niż oddanie się wyłącznie i całkowicie staraniu o dobrobyt, w tym cały cel życia upatrując. Dlatego Kościół zawsze na to nastawał, aby na pierwszym miejscu mieć staranie o duszę i główny cel życia, to jest o wieczne zbawienie.
I takich, takich tekstów tutaj jest całkiem sporo. I no, zachęcam naprawdę do lektury, jest to, jest to bardzo oryginalna myśl. Szczęść Boże.